Siemanko widzowie, witam was w kolejnym materiale na tym kanale. No a dzisiaj pokażę wam, jak można sobie trochę coinsów dorobić przed toty, albo na toty, albo po toty, albo cały czas można sobie tak coinsy dorabiać tak naprawdę. Także jeżeli materiał wam się spodoba, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapy do góry, do zostawienia suba, bo warto, filmy codziennie się pojawiają o godzinie 18. Sprawdzajcie linkacze w opisie, Discordzik, Instagram. A jeżeli chcecie dołączyć do tajnej handlowej grupy, to link się znajduje w opisie, można to poprzez Patronite'a zrobić. No za 25 ziko nie kupicie nawet 100 tysięcy monet, a 25 ziko za wstęp dając, to pewnie zarobicie więcej, a na pewno zarobicie więcej niż te 100 tysięcy monet, przeliczając te złotówki na monety, więc oczywiście zapraszam. No a my przechodzimy, widzowie, do materiału. Jak teraz zarabiać monety? Tutaj ważne będzie wejście w SBC i w zadania i już tłumaczę dlaczego. Wchodzimy sobie w zadania, no i patrzymy tutaj, jakie są nowe karty. Nowe karty w sensie takie, które można odblokować sobie w zadaniach albo w SBC, ale do SBC przejdziemy za chwilę. Ano z nowych kart mamy tutaj takiego Sara. Czy coś jeszcze jest ciekawego? No tak średnio z tych nowych kart, nie ma za bardzo nic fajnego. Tu jeszcze przejedziemy tak po prostu, żeby było sprawdzone, żeby nic nie było tutaj źle powiedziane. Jest tylko Sar z Premier League. Lecimy dalej. Wyzwania budowania składu. Sprawdzamy, czy jest coś ciekawego. Wchodzimy w live. No jest Ziyech, ale on taki średni. No jest Muriel Darmian, jest Pato, ale no Pato to jest MLS, więc trochę ciężko. Jest jeszcze Gündogan, jest jeszcze Sterling. No i spoko, mamy bardzo dużo kart z Premier League. Mamy bardzo dużo kart z Premier League, czy to w zadaniach 1, czy to w SBC 3. No i w tym momencie możemy sobie wejść na rynek, wejść sobie w rynek transferowy, jeszcze raz, sorry, zamuliłem się. Weźmiemy sobie karty specjalne i bierzemy Premier League. Wyszukujemy sobie Premier League, no i no tak naprawdę flipujemy sobie na kartach z Premier League. Co mam na myśli? Ano kupujemy sobie gościa z Premier League, szukamy na kup teraz, czy to na jakiejś licytacji, bierzemy taniej, wystawiamy drożej, nawet po zawyżonej wystawiamy, bo te karty bardzo świetnie schodzą. Dlaczego te karty z Premier League tak fajnie jest teraz flipować i tak fajnie teraz chodzą? No bo jest bardzo dużo kart do odblokowania w SBC, czy to do odblokowania w zadaniach jedna jest karta, no i ludzie mają ochotę sobie nimi pograć, mają sobie ochotę zrobić takiego Sara na przykład za darmo, no mimo że według mnie to lepiej wziąć sobie Varana i nie marnować na to czasu, ale ludzie robią sobie tego Sara, robią sobie różne SBC o jakieś karty, bo mają na przykład coś w klubie, więc warto na to patrzeć i warto karty z tych lig sobie zgarniać na licytacji albo na kup teraz po taniości, no i wystawiać trochę drożej. No ja mam kilka kart na liście, na których sobie flipowałem, to i mogę dać przykład, taki Cancelo, no już trochę podrożał, 66,5 tysiąca, był po 64, 63 wczoraj, na licytacjach dało się go brać za 60 tysięcy monet.
No ja sobie mogę kilku podbić, bo trochę coinsów mi zostało, do 60 paru tysięcy sobie podbijam. Ja ogólnie nie handlowałem jakoś na tym giga dużo i nie spędziłem na tym masę czasu, bo ja tylko sobie te karty podbijałem albo szukałem na kup teraz, no jak grałem w CS-a i miałem przerwę między faceitami, więc no za dużo tego nie handlowałem, ale udało się naprawdę fajne coinsy zarobić, zaraz to pokażę. Jeszcze mogę drugą kartę dać, na jakiej zarabiałem coinsy, żebyście później mieli podgląd, ile to, o sorry, ile to teraz kosztuje. No i ile tak naprawdę, za ile ja je sprzedałem, nie? Więc mamy Gabriela Jezusa, ja tutaj sobie leciałem na jego informiku. W tym momencie kosztuje 45 tysięcy monet. No ja jakoś go do 42 łapałem, do 43 może, ale to nawet taniej wchodził. No za 43 bym go wziął z myśliwym, ale nie ma, więc do tego sobie podbijemy za 42 750, tego możemy sobie podbić za 42,5. Tego sobie też możemy podbić za 42,5. No jeszcze tego sobie podbijemy. Niech sobie czeka na zwycięstwo licytacji, może nikt go nie przebije. W sumie to jeszcze jedna karta mnie ciekawi, więc jeszcze jedną sobie weźmiemy. Bernardo Silva 86. No wczoraj on miał bardzo fajne wahania ceny, ciekawe ile dzisiaj kosztuje. A no wrócił do tej ceny wczorajszej, nawet taniej jest za 62. To ja go biorę od ręki na kup teraz. No, tych dwóch sobie podbijemy. Tamty mi przebili, bo <laughs> zrobiłem sobie przerwę w nagrywaniu kilkuminutową, kilkunastominutową nawet. Więc no tamte karty pewnie mi niektóre poprzebijali. Także tego Bernardo sobie wezmę na listę, jeszcze na szybko podbiję sobie ze 2-3 karty. Pewnie zastanawiacie się, po co ja to pokazuję, może kogoś ciekawi, jak to wygląda. Podbijanie kart, kupowanie, zarabianie na tym czy coś, więc no jeżeli ktoś chce, niech sobie popatrzy. Dobra, mamy wszystko podbite. Ile kart nam przebili przez ten czas, jak mnie nie było, 15-20 minut, zobaczmy. Jezus się sprzedał na kup teraz, jeden Cancelo przebity, ale to boli, że przebity tylko troszeczkę, bo zobaczcie, że ten już idzie za 67 na licytacji, tego też Jezuska nam przebili, tego mogę dać za 43 jeszcze, no ale na razie nie będę tego podbijał, pokażę wam, co się sprzedało, za ile, jak i dlaczego. Tutaj jest też ważne to, żeby sobie sprawdzać te ceny na bieżąco tych kart, nie? No bo cena tych kart, wiadomo, zmienia się na przestrzeni godziny, na przestrzeni 2 godzin, na przestrzeni kilkudziesięciu minut, kilkunastu, no bo są to starsze karty, raz ich jest więcej na rynku, raz jest ich mniej, tak jak tego Bernardo Silvy, który będzie dobrym przykładem, żeby po prostu sprawdzać sobie cenę na bieżąco, no bo tych Bernardo Silvów sprzedałem za 65,5 tysiąca, wygrałem ich za 50 kilka na licytacji, tego sprzedałem za 68,5 tysiąca, wygrałem go też za 50 kilka. Wieczorem ten Bernardo Silva, późnym wieczorem, gdzieś koło 23, 24, był po 72 tysiące, ale żadnego nie było, żeby go fajnie złapać za jakieś 60 parę na licytacji. No nikt nie wystawił, więc no nie było jak go złapać, więc no warto po prostu obserwować sobie tą cenę tych kart, żeby sprawdzać sobie co chwilę, co każde wystawienie tak naprawdę kart, żeby zobaczyć, za ile kosztują, no bo no może się okazać, że podrożała o jakieś 5000, a wy na tym stracicie, nie? W sensie stracicie, zarobicie mniej, bo pewnie nie stracicie na tym, ale no warto to brać też pod uwagę. No ale z takich kart, na których ja handlowałem, no to właśnie ten Bernardo. Tutaj też dobrym przykładem będzie Azpilicueta, ten wygrany za 39, sprzedany za 45. Tutaj jeszcze warte odnotowania będzie to, że ja wszystkie te karty wystawiam po cenie zawyżonej, czyli jak widzę, że stoi taki Azpilicueta na przykład 43 tysiące, bo tyle wtedy stał, no to wystawiałem go te 2000 czy 3000 drożej, sprzedał się. Dalej mamy kolejnych Azpilicuetów, też za tyle sprzedanego, 45 750, maksymalnie 41 tysięcy od sztuki było płacone. Tutaj mam jeszcze jednego Aspiego za 48 750, wygranego za, już tutaj pokażę, 42,5 tysiąca. Zapłaciłem dlatego, bo teraz chodzi troszeczkę więcej. No i to też będzie dowód na to, za ile ja te karty wygrałem, że no nie przebijają wszyscy wszystkich kart do cen najtańszych kup teraz. Da się naprawdę coś fajnego wygrać w dobrej cenie i na tym zarobić. Już pokazuję Azpilicuetę. O, za 45 tysięcy dwie sztuki ktoś właśnie wystawił. No to jest to, o czym mówiłem, że cena kart się dosyć szybko taki zmienia. Tu kolejna za 44 250. No nie, no tego nie będę kupował, ale paru Azpilicuetów sobie zaraz podbiję. No ale wracając dalej do moich kart, to jest jeszcze Cancelo kupowany za maksymalnie 62 tysiące, dużo sztuk było do 58, 59 tysięcy. Tych Cancelo mam chyba najwięcej tutaj, łącznie z Aspim, no 69 tysięcy schodził na miętkości. Ten Gabriel Jesus był brany między 41 42 tysiące, jeden za 4 dychy wleciał, jeden za 43 też sobie wleciał. No tam ogólnie takie groszowe sprawy, 42 250 może też go kupowałem, ale no sami widzicie, że też jest na tym kilka tysięcy zarobku. On jeka dwóch sprzedanych, ten kupiony za 40, ten kupiony za 42, Rafinha za jakieś 22,5 tysiąca kupiony na licytacji. Tutaj stare karty Hakimiego to nieważne, ale jeszcze parę kart na liście zostało, więc mogę pokazać, za ile zostały kupione. Cancelo za 61,5, za 59,5, za 60,5, no i za 60,5. Czy coś jeszcze tu zostało poza headlinerami? Dwie karty Onyeki, jeden za 40 750, drugi równo za 4 dyszki, więc no naprawdę da się te karty wygrywać po dobrych cenach i da się naprawdę fajnie na tym zarabiać, fajnie na tym flipować, żeby zawsze być przynajmniej te 5% do przodu. To i sami widzicie, za ile Bernardo Silva wystawiam, kupiony za 62 tysiące. Stał, widzieliście przed chwilą sami ile, no ale ja, jak już mówiłem, wystawiam te karty po zawyżonej, no bo schodzą, no a skoro schodzą, no to po co się ograniczać i wystawiać je, no tak naprawdę za tanio, no bo schodzą po zawyżonej, to dostaniemy więcej kaski, no i zarobimy więcej. Prosta logika, prosta matematyka. 29 kart, znaczy nie 29 kart, bo są też te karty Hakimiego. 25 kart chyba, bo 24 karty zostały sprzedane, wygrane i sprzedane od wczoraj. Wygranych kart jest więcej troszkę. No jak mówiłem, ja te karty wszystkie wygrywałem, licytowałem, czy udawało mi się je kupować na kup teraz po promocyjnych cenach.
W przerwie między faceitami, czyli co nam z tego wychodzi? Ano wychodzi nam z tego to, że nie potrzebujemy spędzać nad tym jakiejś gigantycznie dużej ilości czasu, tylko wystarczy wejść, podbić, wrócić za godzinę, zobaczyć, co się wygrało, wystawić, wejść, podbić i tak w kółko. Tak naprawdę 15 minut dziennie legendarne wystarczy, żeby sobie na tym pohandlować, ale oczywiście nie trzeba handlować tylko na kartach z Premier League, no bo jeżeli mamy tutaj takiego Muriela, Darmiana, to też może Serie A karty będą coś tam, będą chętniej do składów wybierane. No i ogólnie warto sobie tu zaglądać, bo może wejść kolejne SBC kolejnego dnia, kolejne zadanie kolejnego dnia o karty z innej ligi. Nawet jedna karta bardzo fajna z danej ligi może sprawić, że po prostu będzie ona chętniej wybierana w składach, czyli jeżeli taki Pato na przykład byłby no nie z MLS-u, tylko z jakiejś La Ligi albo Ligę, no to warto by było też robić sobie właśnie takie flipy na kartach specjalnych z ligi, właśnie z takiej, z której byłby ten Pato, tylko nie MLS-u. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem, więc no po prostu warto to robić. No i tyle w tym materiale, to by było na tyle. Dzięki wam, widzowie, za oglądanie. Jeżeli się spodobało, jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapy do góry, do subowania. No a my słyszymy się już jutro. Trzymajcie się i na razie.